Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony rzecz jasna SzparuMen. W trzeciej rundzie zmierzyłem się, moi drodzy, z Alanem Pichotem, arcymistrzem, i tutaj, co ciekawe, sprawa nie jest taka oczywista, gdyż Alan Pichot, albo Pichot, możecie mnie tutaj poprawić w komentarzach, wywodzi się z Argentyny i przez większość swojego życia właśnie reprezentował Argentynę, natomiast od kilku lat reprezentuje, moi drodzy, Hiszpanię. Alan Pichot też powinien być znany w polskiej sferze opinii publicznej, ponieważ były w pewnym momencie jego kariery takie przesłanki, że może zasili polską reprezentację, może coś wam tutaj brzęczy między uszami, że taka sytuacja miała mieć miejsce. Finalnie nic do takich rozmów nie doszło. Ale ja stwierdziłem przed partią, że no sprawdzimy, czy tutaj faktycznie Alan Pichot przejdzie przynajmniej Szparumena, żeby myśleć o grze w polskiej reprezentacji. Więc oczywiście stwierdziłem, że będę chciał tutaj przetestować możliwości tego hiszpańskiego arcymistrza. Co do samej partii, to już możemy teraz sobie śmiało do niej przejść. Widziałem, że przeciwnik jest fanem grania E4, więc tutaj przede wszystkim się właśnie na tym ruchu skupiłem. No i tutaj generalnie moją taką maksymą na te Mistrzostwa Europy jest to, żeby przede wszystkim grać te systemy, w których czuję się najpewniej, znam najwięcej teorii i po prostu wiem o tych systemach jak najwięcej. Dlatego, moi drodzy, postawiłem na obronę francuską, czyli system, którego w sumie dawno nie grałem relatywnie, gdyż na turnieju w Lublinie przede wszystkim katowałem Sycylę, różne Sycyle. Francuza zagrałem raz w Budapeszcie, tam niestety partię przegrałem z Lewem Zwierewem, gdzie po D4 ja odpowiedziałem oczywiście D5. No i tam wówczas przeciwnik zagrał skoczkiem na C3, czyli ruch, na który się dzisiaj również przygotowywałem zdecydowanie najdłużej, bo mówi się w tej faktycznie francuskiej, że ten ruch skoczek C3 ma coś w sobie takiego krytycznego, że te właśnie pozycje, które powstają po tym zagraniu, uznawane są za taki krytyczny test wobec obrony francuskiej. No i widziałem, że rywal tego systemu, ten system stosuje najczęściej. Dlatego tutaj najwięcej czasu spędziłem, a tutaj już, co ciekawe, rywal jakby nie do końca był przygotowany na tę francuską, bo on już tutaj pomyślał minutkę, może to był tylko zwykły bait, tak też mogło być oczywiście. E bije D5, czyli wariant wymienny. Alan Pichot to jest zawodnik, którego oceniliśmy, opisaliśmy z Jakubem jako gracza, którego najsilniejszą stroną przede wszystkim jest debiut. To znaczy, że on to E4 zna bardzo dobrze, zna te wszystkie subtelności na tyle fajnie, że walczy o taką, wiecie, krytyczną właśnie pozycję i od razu jak największą przewagę. Dlatego troszkę mnie to zdziwiło, no nie patrzyłem na ED wcale i byłem ciekaw, co rywal przygotował. E bije D5, skoczek F3. Tutaj zastanawiałem się, czy nie chciałbym rywala jakoś zaskoczyć, tylko problem jest taki, że przy okazji też zaskoczyłbym siebie, no bo ja głównie grywam struktury ze skoczkiem na F6. Kusiło mnie, żeby spróbować skoczka C6, no ale jakbym chociaż spodziewał się tego ED i coś sobie tutaj powtórzył, to prawdopodobnie mógłbym się na to zdecydować. Natomiast w momencie, gdy Całkowicie nie mam nic przygotowanego, a nie wiem, czy rywal nic na to nie przygotował. Możliwe, że tutaj również czasu sporo spędził. To stwierdziłem, że postawię na system, który znam najlepiej, czyli skoczek F6, goniec D3. I tutaj, moi drodzy, idea z C5. Więc system, na który często decyduje się w partiach Titled Tuesday, tak naprawdę kiedykolwiek ta pozycja się pojawia, to C5 jest zawsze moją odpowiedzią. System, z którym mam się bardzo dobrze, którego bardzo lubię, ustawiam w nim takie struktury z izolowanym pionem. Zresztą zaraz taka powstanie, więc możemy do niej przejść. C3. Tak kiedyś mi grał na Akademickich Mistrzostwach Polski Jonasz Baum. Wówczas zareagowałem niepoprawnie, bo zagrałem skoczkiem na C6 i tam dostałem właśnie kolejność, której otrzymać nie chciałem. Natomiast w partii już poprawiłem, zagrałem gońcem na E7, roszada, roszada, no i D bije C5. D bije C5. Ja oczywiście tego piona odbiłem, więc mamy, moi drodzy, strukturę z izolowanym pionem. I teraz tak, oczywiście izolak sam sobie strategicznie jest pewnym takim mankamentem, tak, pozycyjnym, natomiast umożliwia też fajną grę dynamiczną i skoro mamy wszystkie lekkie figury na szachownicy, to ja byłem relatywnie z tego izolowanego piona zadowolony. To jest taka wersja, którą chcę właśnie otrzymać. Skoczek BD2 i tutaj, moi drodzy, się zastanawiałem, na co postawić, bo mam kilka możliwości. Długo, znaczy powiem tak, <clears throat> przy szachownicy wybrałem dość szybko właśnie wieża E8. Nawet nie, 6 minut. Nawet nie, myślałem, że szybciej tę decyzję podjąłem. Tak myślę, że właśnie H6 mogłoby być ciekawe od razu. Bo idea polega na tym, że teraz ja szykuję się do zagrania koniem na H5. Taki jest pomysł, żeby tego gońca skubnąć. Nie mogę tego zrobić od razu, bo goniec pójdzie na G5, co nie? Czyli tutaj goniec G5. I nie ma to aż tyle sensu. I chyba H6 minimalnie mogło być troszkę dokładniejszą kolejnością, bo ja zacząłem od wieża E8, oczywiście ruch, który też nie może być zły sam w sobie. Wieża wchodzi na otwartą linię. Natomiast po hetman C2 właśnie uważam, że już ta idea z H6 jest troszkę spóźniona, bo ja zagrałem faktycznie H6, ale problem jest taki, że teraz po wieża E1 ta idea ze skoczkiem H5 nie działa. I co ciekawe, ja zrozumiałem to dopiero po naprawdę sporym namyśle. Zresztą zobaczycie, że ja spędziłem właśnie 15 minut nad tym ruchem. Finalnie zagrałem goniec E6, ale różnica polega na tym, że teraz po koń H5 dostaję goniec C7 i ja dopiero na samym końcu to znalazłem, że przecież taki ruch rywal posiada. I ja myślałem, że właśnie tu nic nie ma, bo wieża bije E1, wieża bije E1, hetman bije C7, no ale że wieża E8 to myślałem, wiecie, z daleka, że mam goniec F8, ale dopiero gdzieś tam na końcu jeszcze znalazłem, że goniec H7. No i oczywiście jak to znalazłem, no to prędko zdecydowałem, że goniec E6 to będzie mój ruch. W partii koń B3 I powiem wam szczerze tak, że tutaj generalnie dlaczego nie chciałem od razu zagrać goniec E6 od ręki, bo to jest taki bardzo normalny ruch. To, co właśnie wolałem dostać, tak wam powiem szczerze, żeby było zademonstrować H6. Jakby teraz rywal zagrał właśnie wieżą na E1, to ja się zastanawiałem, czy hetmanem na B6 już nie mógłbym skoczyć, co nie? Jakieś takie tutaj fajne porobić chotki, klotki, nie? I uważam, że to była bardziej wredna kolejność, bo jakby teraz poszło na przykład hetman C2, tak jak zagrał rywal w partii, to mam właśnie koń H5. Idea polega na tym, że nie ma ani goniec G5, ani goniec E3, bo wtedy biję na E3, osłabiam strukturę. Skoro nie ma wieża E1, to też nie ma tej idei z gońcem E3. Widzę, że tutaj komputer podpowiada H3, ale po H3 już bym myślał, czy nie mogę zagrać koń H5 teraz. I na goniec H2, wiecie, już jakiś hetman F6. Takie jakieś pomysły mi przychodzą do głowy w tej pozycji, nie? Żeby konia na F4 ustawić. Widziałem, że takie tego typu struktury są możliwe. Chociaż komputer tutaj mówi, że białe są ok plus 0,4. Więc możliwe, że akurat w tej konkretnej sytuacji niewiele jest. Więc może to nie ma aż tak dużego znaczenia. No ale tak troszkę właśnie czułem, że przez to ta idea ucierpiała, że konia H5 nie mogłem zrealizować. Goniec E6 i tutaj po koń B3 to, co mnie trapiło, to ja nie chciałem za bardzo grać gońcem na B6, bo to jest oczywiście ruch, na który chciałem się zdecydować od samego początku. Koń D4, ja tutaj długo liczyłem koń D4, koń D4. I ja chciałem grać goniec D7 w tej pozycji, tak z daleka, powiem wam szczerze. Ale problem jest taki, moi drodzy, że ja jakbym mógł odbić tę wieżę wieżą, to byłby luz. Tylko że właśnie po wieża bije 8, ja muszę odbijać to hetmanem. I tak kurczę pieczone. Hetman D2 jakieś tutaj właśnie też takie mi się do końca nie podobało. Chociaż teraz widzę, że koń E4 jeszcze tutaj wchodzi na końcu, więc jakby to powinno być dobrze. Ale tak powiem wam szczerze, że właśnie czułem, że ten goniec na B6 będzie za skoczkiem zamknięty, co nie? Ja za bardzo bić na D4 nie chcę, bo nawet jeżeli teraz nie ma przewagi, no to jednak jest ta chamska para gońców, nie? I tak czułem, że nie mam tego jak wysuszyć, bo na koń E4 jest po prostu F3, co nie? I uznałem, że tutaj białe już mają realnie coś. Więc ja stwierdziłem, że skoro tak, skoro ten goniec na B6 wcale i tak za bardzo nie ma jak tu do gry wejść, to odejdę tym gońcem na D6. Taki miałem pomysł. I spodziewałem się teraz tego ruchu, który rywal zagrał, hetman D2. I to, co ja sobie pomyślałem, to to, że w sumie to mogę przecież zbić na F4, hetman bije F4. No i moim pomysłem było zagrać koń H5. To był mój pomysł z daleka. Gdzie spodziewałem się hetmana D2 i tutaj uważam, że zagrałem niedokładnie, że to jest moment, gdzie zagrałem niedokładnie, bo ruch, który wykonałem w partii, wydawał mi się bardzo fajny, hetman F6, tak, w tej pozycji. Żeby tak, wiecie, już te figury do króla jakby podciągnąć, nie? Konia na F4 wpakować. Ale z perspektywy partii żałuję, że nie zagrałem tym hetmanem na D6. Bo hetman jednak tutaj bierze pod kontrolę więcej centralnych pól. Może nie patrzy aż tak bardzo na króla i nie umożliwia nam jakiegoś ataku, ale po prostu ten hetman wyłapuje tutaj, wiecie, wiele przekątnych.
Że wiecie, jakieś pole C5 już tutaj jest odebrane. Skoczka na C6 broni. Żałowałem w trakcie partii już, jak zagrałem hetman F6 i zobaczyłem odpowiedź przeciwnika, to już żałowałem, że nie zagrałem wieżą na E3. Przepraszam, hetmanem na D6 właśnie. Bo zaraz gram wieżą na D8, wycofam gońca na C8, stoję minimalnie gorzej, no bo jednak wymieniliśmy już tą jedną parę lekkich figur. Ja nadal mam izolaka, także rywal ma oczywiście możliwość mnie ciśnięcia, ale nie widziałem za bardzo realnie planów, które mogłyby rywalowi tak realnie mnie postawić. Ale w partii hetman F6 i rywal wieża E3. To jest idea, której nie doceniłem. To jest idea, której nie doceniłem. Ja tutaj generalnie zakładałem, że wieża E3, jeżeli pójdzie, no to ja pakuję konia na F4. No i tutaj zastanawiałem się tak naprawdę, gdzie rywal tym gońcem z D3 odejdzie. No i tutaj, no chyba nie zrozumiałem do końca tej pozycji, bo rywal po prostu no nie odszedł tym gońcem, co nie? I na tym etapie zrozumiałem, że kurczę, chyba po prostu stoję gorzej tutaj, bo jednak ten hetman na D6 byłby bardzo przydatny, bo nie ma skoczka C5, a teraz cały czas muszę się martwić wobec takich ruchów jak koń C5. Na przykład goniec D7 byłoby fajne, ale właśnie już koń C5 muszę bardzo uważać, nie? I wiecie, atak na gońca, atak na pionka. Przy hetmanie na D6 tych problemów nie mam. Prawdopodobnie pozycja się po prostu mocno suszy. I przez to, że ten hetman stoi na F6, a nie na D6, to troszkę zmusza mnie do takiej troszkę innej, takiej gry już, wiecie, na załapańca. Zagrałem wieżą na E7. Zagrałem wieżą na E7, bo właśnie, żeby bronić się przed skoczek C5, taka profilaktyka, tak? Że jak skoczek, żeby nie groziło mi nic, tak? Bo skoczek C5, wieża E8, taki miałem pomysł. I tutaj głównie liczyłem goniec B5. Ja chciałem w tej pozycji chyba grać gońcem na G4, coś taki miałem pomysł. Coś takiego miałem w głowie. No, generalnie to był wariant, który tutaj bardzo daleko pociągnąłem. Wieża bije E7, wieża bije E7, wieża bije E7 i ja w ogóle chciałem to bić, moi drodzy. Okej, tutaj mogę zbić skoczkiem, ja dajmy na to, że goniec bije C6, dajmy na to, że BC, bo ja to tutaj mogę zbić na F3, a dajmy na to, bo chcę wam pokazać ideę, że czasami wieża bije E7, hetman bije E7 i że na hetman bije F4 mam po prostu goniec bije F3, co nie? I teraz wisi skoczek również i wisi mat na jedynce, więc rywal nie ma za bardzo jak tego wszystkiego pobronić. Ale po ruchu tak wieża E7 patrzę, że skoczek FD4 ma rywal. No i tak mówię, kurczę pieczone, no właśnie, co robić? Dobra, mówię, gram wieża E8. Liczyłem bardzo długo, zobaczcie, to jest bardzo trudna pozycja, bo spędziłem nad nią tak naprawdę 20 minut, licząc wszystkie warianty w tej strukturze. Wieża F3 to jest coś, co liczyłem, G5, G3. No i tutaj generalnie, moi drodzy, no już jak zagrałem tą wieżą na E7 tak naprawdę, to już ja widziałem ten cały wariant. Poskoczek D4, wieża E8, G5, G3 i tutaj już z daleka moją intencją było zagrać gońcem na H3.
Bardzo dużo trudnych wariantów tutaj jest. Wydaje się, że komputer pokazuje plus 0,8, że białe po prostu stoją lepiej, ale tutaj w tym gąszczu wariantów naprawdę trzeba umieć się odnaleźć. To był mój taki test wobec arcymistrza Pichota. Test, który troszkę na własne, że tak powiem, na własne, tak. No zapomniałem tego słowa, na własne wiadomo co, ale ja teraz zapomniałem. Nie na własne zadanie, na własne... No nie, no muszę to wygooglować, nie? Na własne co? Na własne żądanie. Na własne żądanie, bez kitu. Nie zadanie, tylko żądanie, bez kitu. No, prawie, prawie się zgadzało. Na własne żądanie wymusiłem taką, wiecie, przepychankę, co nie? Bo można było zagrać to hetman D6 i w miarę trzymać tę strukturę solidną, trochę gorszą, no i po prostu ją bronić pokornie. A ja tutaj, wiecie, już tutaj szampańska, ułańska fantazja mnie ponosiła. Tak więc goniec K3, moi drodzy. I zademonstrować ideę, oczywiście tu grozi mat na jedynce. I na wieża bije E7, hetman bije E7. Jeżeli by rywal teraz bił skoczka, no to oczywiście dostaje <clears throat> dość, dość, dość efektownego mata. Natomiast oczywiście poszła wieża E3 <clears throat> i to jest prawdopodobnie moment krytyczny, bo długo się zastanawiałem właśnie, czy przechodzić do tej pozycji ze skoczkami C6 i B3, czy te skoczki wymienić. Bo generalnie to, co ja zrozumiałem, to to, że ja muszę iść na taką pozycję, oddać hetmana za wieżę i gońca i wiecie, tak jakby dociskać przeciwnika. Ja tylko to, co nie podobało mi się w tym wariancie, to to, że po skoczek DE5 jest jeszcze skoczek z B na D4, co nie? To mi się nie podobało i jakby przez to ten wariant odrzuciłem, bo po prostu tutaj fizycznie nic nie widziałem, uznałem, że tutaj zaraz drugi skoczek wejdzie na E3, no i że jest fajnie, jest tutaj, wydaje się, że spora rekompa, ale no właśnie te skoczki to wszystko broniły, co nie? A widzę, że tu komputer coś podpowiada, że ojej, że tym skoczkiem w ogóle na E5 należało się by wrócić. No troszkę nieintuicyjne, bo jednak chcemy jak najbardziej te figury ciągnąć pod tego króla, co nie? Więc jakby tego ruchu nie widziałem, ale nawet i tutaj widzimy, że białe mają przewagę po jakimś fantastycznym król H1. Ja, moi drodzy, stwierdziłem troszkę też przez to, że nie doliczyłem jednego wariantu, który powstał w partii. Skoczek bije D4, skoczek bije D4. Nie można bić na E7, ponieważ skoczek F3 szach i tutaj w ogóle piękny mat, król H1 goniec G2.
Goniec G2, piękne tutaj zakończenie, no ale oczywiście gracz 2600 tego typu taktyki nie podstawi. Skoczek bije D4, tutaj po partii rozmawialiśmy, że może skoczek E6 jeszcze trzeba było grać, ale no jeżeli ja mam tutaj jakby, to znaczy, że to cała idea, którą jakby zaplanowałem z daleka, jest totalnie, totalnie do piachu, więc ja stwierdziłem, że tutaj po prostu już podejmuję to takie ryzyko, na które szedłem jakby z daleka no ale to nie tak, że ja widziałem to właśnie, że tutaj coś jest nie tak, bo wydawało mi się, że to się zgadza, bo ja tutaj liczyłem wieża E7 i właśnie skoczek C2, które nastąpiło. Tak, i nie wiem, co ja właśnie liczyłem w głowie, bo skoczek C2 to jest ruch, nad którym spędziłem właśnie najwięcej czasu, ale wbrew pozorom zapomniałem o tym, że po skoczek E5 właśnie ja widziałem, że rywal ma hetman D5, ale jakoś w mojej głowie ten skoczek gdzieś indziej stał. Nawet ciężko jest mi powiedzieć gdzie, bo ja na hetman bije D5 jakoś w mojej głowie miałem wieża D7 i że rywal, że tu daje mata. A przecież tutaj jest właśnie skoczek E1, co nie? I rywal się pięknie broni. I gdzieś ten skoczek, możliwe, że gdzieś skoczkiem na E2 jak rywal odchodził, to taki wariant wchodził, koń E5, hetman bije, tak, możliwe, że to tutaj przeoczyłem, że to tutaj wchodzi. Koń F3, król H1, wieża D2, tego typu manewry widziałem i tutaj nawet ja wygrywam, co nie, czarnymi. I możliwe, że gdzieś mi się te warianty pomieszały, bo skoczka C2 liczyłem jako główny ruch, ale potem zacząłem liczyć jakoś skoczka E2 i troszkę mi się to wymieszało. No i problem jest taki, moi drodzy, że no niestety teraz nagle okazuje się, że tego skoczka drugiego brakuje, tak? Że tutaj ten skoczek na E5, no pasowałoby go tutaj wrzucić, no ale oczywiście wtedy by rywal zagrał swoim skoczkiem na D4, też tę groźbę sparował. No a tak to okazuje się, moi drodzy, że niestety, ale tak te figury są tu poukładane, że nic za bardzo mi się nie zgadza. Jeszcze spróbowałem konie E5, hetman D5, tak żeby pokazać, no konie F3 też nie działa, taka idea, bo po hetman F3 wieża E1 właśnie ten skoczek z C2 jeszcze pięknie broni przed matem, więc tutaj niestety, ale wszystkie figurki gubię. Stwierdziłem, że jeszcze spróbowałem, zagrałem gońcem na F5, a skoczek E3, goniec E4, no i tutaj jeszcze ostatnia pułapeczka, że jak F3 to chciałem zagrać koń E5 i tutaj faktycznie myślę, że po koniu E5 mam realne szanse, żeby tę końcówkę ustać. Natomiast tak jak mówię, rywal tutaj no też widać, że miał dobry dzień, zagrał hetman D1, koniem na E5. Zagrałem, żeby go na F3 wrzucić, no ale F4 i tutaj niestety, ale no rywal wykazał się odpowiednią techniką i za kilka ruchów niestety, ale byłem zmuszony złożyć broń dokładnie po ruchu król na G3. W obliczu tego, że jak odejdę gońcem, to jest H5, a jak odejdę na H5, to jest idzie D6 i nie mam jak tego pionka powstrzymać. Także moi drodzy, niestety, ale trzecią rundę na Mistrzostwach Europy Seniorów przegrywam z hiszpańskim arcymistrzem. No, trzeba przyznać, że Alan Pichot całkiem, całkiem solidny gracz.
No, nie jest to przyjemne oczywiście uczucie, ale trzeba je wziąć na klatę. Jest jeszcze bardzo dużo rund do zagrania, więc nie ma co się maziać, tylko trzeba się brać w garść i walczyć dalej. Tak, troszkę mnie zaskoczył tym wyborem debiutowym. No nie ukrywam, że raczej akurat w tym izolowanym pionu czuję się naprawdę dość komfortowo, więc tutaj mnie ładnie poprzestawiał na tych detalach. To muszę mu przyznać. No i fajnie mnie tutaj przeliczył po prostu w tych wszystkich komplikacjach taktyczno-dynamicznych, tak? Więc tutaj troszkę ja też, wiecie, za bardzo tutaj szarpnąłem tym kolorem czarnym, tak za bardzo chciałem, wiecie, no lubię atakować, tak, uważam, że jestem w tym całkiem niezły, ale no niestety nie zawsze da się atakować, przynajmniej nie da się zawsze atakować skutecznie, bo dać się atakować da się zawsze, ale no niestety czasami rywal po prostu wszystko pięknie wybroni, no i efektem będzie taki obrazek jak tutaj, gdzie po prostu zostaniemy bez materiału. Także możemy teraz jeszcze kliknąć przegląd, żeby tutaj Was pozostawić również z taką świadomością mniej więcej, jak to komputer ocenia. 95,8 przeciwko 89,1. No całkiem niezła partia ze strony rywala. Białe wypracowały przewagę i jej nie oddały. Więc tutaj generalnie byłem bardzo zadowolony. Wieża E8, H6, goniec E6, goniec D6, ok, bo rywal po partii powiedział, że goniec D6 mu się bardzo nie podobało, że on by odszedł właśnie gońcem na B6, ale ja uznałem, że goniec D6, tak gram tę pozycję i uznałem, że to jest w porządku. Tak, tylko tutaj właśnie nie hetman F6, a hetman D6, zobaczcie, nie? Tak, i zaraz wieża AD8, goniec C8, koń F6, koń E4, tak wiecie, gramy tak po prostu solidnie, nie? Tylko ja hetman D6 powiem szczerze, że nie chciałem, nie wiem czemu grać, że G3 jakieś tutaj ma rywal. Taki ruszek gdzieś tam widziałem, nie? I że nie mogę tym skoczkiem, ale z drugiej strony już mogę się cofać na F6 wtedy. Żaden problem, nie? Właśnie wtedy jeszcze bardziej mamy gońca na H3 wtedy. Tak, to tutaj faktycznie popełniłem błąd, który troszkę kosztował mnie kolejnej niedokładności, bo zobaczcie, że tutaj od tego momentu już tak naprawdę ta przewaga cały czas rośnie. Koń F4 rośnie, wieża E7 rośnie, wieża E8 rośnie, tak? No i niestety tak, ta szarpanka była spowodowana właśnie tym zagraniem hetman F6. To był początek złej idei. Tak, i tu widzimy jeszcze, że komputer chciał właśnie zostawić tego skoczka C6. Zobaczmy, wieża bije 7, skoczek C2 tu był pomysł. Tak właśnie myślałem, że rywal by zagrał. No i ja chciałem grać koń E5, ale właśnie koń BD4 niestety było czymś, co komputer również ocenia bardzo dobrze. Ja powinienem zagrać tu skoczkiem, ale król H1 widzimy, że tutaj białe cały czas utrzymują przewagę, ale faktycznie tutaj prawdopodobnie w nawiązaniu do komputera te szanse byłyby większe. No ale niestety ja przeoczyłem tutaj ten ruch koń C2 z tą całą ideą hetman bije D5, niestety, ale to sprawiło, że Dodam jeszcze, że jakby wieża stała na E8, to by wchodził bardzo ładny wariant, to bym w ogóle wygrywał w tym wariancie, bo ja bym po hetman bije D5 zagrał G4. I jakby rywal, teraz ma rywal hetman D8, ale w momencie, gdyby stała wieża na E8 i nie miałby tego szacha ze zdobyciem wieży, to na przykład koń E1, koń F3, tak, w tej pozycji, pach, to nagle ten król jest w pacie, zakładając, że nie ma tego ruchu jak hetman D8, dajmy na to, że rywal gra hetman D2, no to ja gram wieża E2, co nie? I uznałem, że tutaj nawet czarne mogą powalczyć o wygraną, w związku z tym, że ten król jest totalnie wyłączony z gry i że mogę po prostu stworzyć jakąś siatkę matową przeciwnikowi, co nie? Więc to by było bardzo ciekawe. No ale tak się nie stało, więc tutaj już widzimy, że tutaj arcymistrz zagrał poprawnie, no i efektem jest właśnie taka oto pozycja. Także żegnam się z Państwem i słyszymy się oczywiście w kolejnych rundach. Także do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Na razie, cześć i czołem. Pa, pa!